No cześć, chciałam Was pozdrowić z nad tego pięknego jeziora w buszu. Ono ma chyba tutaj kolor taki niebieskawy, ale tak naprawdę kolor jest oliwkowy. Od liści eukaliptusów, które tam spadają, zanurzają się i puszczają do wody swoje olejki i kolory. Jest przepiękna pogoda. Przyjechaliśmy tutaj na chwilę z Andrzejkiem. Oczywiście much pełno, <laughs> jak to w Australii. No i stąd z tego zakątka cudu natury, australijskiego zakątka, pragnę Was pozdrowić i przesłać troszeczkę takich pozytywnych, słonecznych vibes. A pa, pa! Miłego dnia, Ewa May.